Jak po angielsku powiedzieć, że ktoś kogoś podrywa? Jak to się mówi, uderza do kogoś, zarywa do kogoś, na przykład w klubie. I po drugie, jak powiedzieć w taki naturalny sposób, słuchaj, powinieneś zaprosić ją na randkę albo powinniście gdzieś razem pójść. O tym dzisiaj w 58. odcinku Naturalnie po angielsku. Zapraszam. Załóżmy, że jesteśmy na spotkaniu męskiej grupy terapeutycznej ZNP, Zespołu Niezdolności Podrywu. Jako pierwszy zabiera dzisiaj głos nowy członek. Hi everyone, my name's Aaron. Hi Aaron! Wszyscy witają Aarona i pytają, dlaczego przyszedł. I'm here because I'm shy and I don't know how to make a move on a girl. Czyli Aaron jest nieśmiały i nie wie, jak należy make a move on a girl. Dosłownie nie wie, jak wykonać ruch na dziewczynie. Chodzi tutaj oczywiście o ruch strategiczny, o wykonanie pierwszego kroku, kiedy ktoś nam się podoba. Aaron po prostu nie wie, jak zacząć podryw i używa tutaj zwrotu make a move on somebody, który znaczy właśnie podrywać kogoś, uderzać do kogoś, zarywać do kogoś, przystawiać się do kogoś i tak dalej. Ale po kilku spotkaniach przyszedł czas na ćwiczenia terenowe w klubie. Aaron jest tam teraz z kolegą z grupy, siedzą przy barze, ale jest też dziewczyna, która cały czas na Aarona zerka. Więc on pyta kolegi, ej, myślisz, że ona chce, żebym do niej wystartował? Do you think she wants me to make a move on her? A kolega jest pewien, że tak. Of course she does. She's giving you signals, man. Stary, ona wysyła ci sygnały. Now's the time to make your move. To jest ten moment, żebyś teraz wykonał ten swój krok, żebyś po prostu do niej podszedł. Czyli można to też tak krócej powiedzieć, zamiast now's the time to make your move on her, krócej, now's the time to make your move. Uderzaj do niej. Niestety kolega źle zrozumiał te sygnały, też jeszcze się uczy, bo jej nie o to chodziło. Ona zerkała cały czas w ich stronę, no bo oni sami dziwnie wyglądają, <laughs> bardzo tacy nerwowi, rozglądają się ciągle, zerkają na jakieś dziewczyny. Ale stało się. Aaron do niej podchodzi, ma przygotowaną już kwestię i mówi: There's only one thing I'd like to change about you. Jest tylko jedna rzecz, którą chciałbym w tobie zmienić. Your surname, twoje nazwisko. <laughs> No ale to oczywiście nie zadziałało, jej w ogóle nie o to chodziło, więc mówi, ej, co ty uderzasz do mnie? Jak to powiedzieć? Jeśli od razu pomyśleliście o słowie hit, czyli uderzać, to bingo, bo kolejny zwrot na podrywanie kogoś albo właśnie uderzanie do kogoś to hit on somebody. No to ona mówi mu teraz, are you hitting on me? Czy ty do mnie teraz uderzasz? No zwykle ten zwrot ma taki negatywny wydźwięk, ale w zależności od tego, jak się go wypowie, w jakim kontekście, to może też mieć takie pozytywne znaczenie. Po nieudanej próbie Aaron powrócił do swojego kolegi i w tym momencie znowu odezwała się do niego barmanka, mówiąc, że za 10 minut zamykają lokal. No i kolega znowu źle to zinterpretował, mówi mu, hey, This girl is hitting on you. Ej, ona do ciebie się przystawia. She likes you. Podobasz jej się. I tutaj warto zaznaczyć, że w sytuacjach tego typu romantycznych, kiedy mówimy, że ktoś nam się podoba, to po prostu używamy słowa like, czyli lubić. She likes you tutaj nie będzie znaczyło już tylko ona cię lubi, tylko podobasz jej się. Te dwa zwroty są bardziej popularne w Stanach, a w Anglii możecie usłyszeć chat somebody up. Chat, pogawędka, krótka rozmowa, no w zasadzie do tego sprowadza się flirtowanie. I teraz do klubu spóźniony przyjeżdża terapeuta tej całej grupy, akurat w momencie, kiedy Aaron flirtuje z tą pierwszą dziewczyną, więc terapeuta pyta: Is Aaron trying to chat her up? Czy Aaron naprawdę próbuje ją poderwać? Wiemy już, jak powiedzieć, że Aaron podrywa jakąś dziewczynę, ale jak doradzić mu, żeby zaprosił ją na randkę? Możemy tutaj oczywiście wykorzystać słowo invite, zapraszać, mówiąc: You should invite her on a date. Powinieneś zaprosić ją na randkę. Ale w takim codziennym, potocznym języku najczęściej spotykamy zwrot ask somebody out on a date. Albo nawet samo ask somebody out, czyli tak jakby dosłownie zaprosić kogoś na zewnątrz, gdzieś na jakieś wspólne wyjście, gdzieś, gdziekolwiek, na jakąś randkę. Więc można mu doradzić tak. Oh, she really likes you, Aaron. O, Aaron, naprawdę się jej podobasz. You should ask her out. Powinieneś ją gdzieś zaprosić, zabrać na randkę. Jak słyszę ten zwrot, to zawsze mi się przypomina, że w latach 90. w podstawówce to mawiało się, że ktoś kogoś zapytał o chodzenie. <laughs> To takie było zabawne. Ej, on się jej spytał o chodzenie. Nie wiem, czy wy też coś takiego pamiętacie. Także doradzamy Aaronowi: Aaron, you should ask her out. Musisz ją zaprosić, naprawdę, na randkę. Ale on wątpi w siebie, uważa, że ona jest zbyt inteligentna, za ładna dla niego, po prostu nie jego liga. I w angielskim też mamy taki zwrot ze słowem league, czyli liga. She's out of my league. I don't stand a chance, man. Nie mam szans, ona nie jest z mojej ligi. Jeśli pamiętacie Dirty Dancing, tam jest taka piosenka, którą Patrick Swayze śpiewał, She's like the wind. I on tam właśnie w refrenie krzyczy She's out of my league, że ona jest po prostu nie z jego ligi. No bo faktycznie on był biedny chłopak w skórze, a ona z wyższych sfer. Link do piosenki jest w komentarzu pod filmem, jeżeli chcielibyście sobie posłuchać. A przed Aaronem pewnie jeszcze wiele, wiele zajęć w zespole niezdolności podrywu. Kto wie, może jeszcze kiedyś sprawdzimy, jak mu idzie, może będzie w związku wtedy i może znowu nauczymy się od niego kilku ciekawych zwrotów. Podsumowując, make a move on somebody, hit on somebody, chat somebody up. Podrywać kogoś, uderzać do kogoś, zarywać, przystawiać się i tak dalej. Takie znaczenia mają te zwroty. Ask somebody out on a date, zaprosić kogoś na randkę lub samo ask somebody out. A she's out of my league, to nie moja liga, nie moja półka. Notatka PDF z lekcji jest do pobrania na angielskizdarkiem.pl w zakładce YouTube materiały. Znajdziecie tam też mój kurs angielskiej gramatyki w 60 lekcjach. Oczywiście zachęcam jak zwykle do subskrybowania kanału i klikania dzwoneczka. No i co? Widzimy się za tydzień. Cześć!